O, hej, słuchaj, bo Ala się pyta, czy ty będziesz dzisiaj na zajęciach, bo dopisało nam się kilka osób i w sumie to mamy komplet. Nie wiem, czy ci trzymać miejsca, czy nie.
Okej, a Adrian idzie?
A jeśli tak, to co?
Bo może ja bym też poszła, słuchaj, strasznie ostatnio mi się podobało, jak prowadziłaś zajęcia tak energicznie.
A, no dzięki.
Cześć.
Hej.
A, gdzieś tu była moja woda.
A gdzie ty idziesz?
Na siłownię.
A, na siłownię. A nie idziesz do Gosi na Latino?
O, jest.
Bo mówiła, że idziesz.
Nie powiedziałam nic takiego. Pytałam się, a co jeśli? Ale ty idziesz, tak? Dobrze zrozumiałam?
Wiesz co, ja idę akurat na siłownię, bo dobrze się składa, to zabierzemy się razem, bo nie znam się na tych sprzętach, może byś mi coś pokazał.
Zuzka, no nie za bardzo. Raz, że się spieszę, a dwa, że dzisiaj chciałem sobie dać wycisk i nie będę miał czasu dla ciebie, wiesz?
Wycisk. Widzisz, bo ja też potrzebuję wycisku, wiesz? To może ja się szybko spakuję i akurat pójdziemy razem, co?
No dobra.
<laughs> Serio?
No co? Jejku, idę sobie poćwiczyć, przynajmniej nie będę musiała korzystać z prywatnego trenera.
Mhm. Z tego, co mi się wydaje, to pierwsza konsultacja jest chyba za darmo.
Gosia, ale po co mam korzystać z kogoś obcego, skoro Adrian się dobrze na tym zna?
Zuzka, co ty myślisz, że tego nie widać, jak ty za nim latasz? Ostatnio szkoła tańca, teraz siłownia. Dobrze, że chłopak może się w ubikacji przed tobą zamknąć.
Serio, ja za nim latam. Ja po prostu idę na siłownię sobie poćwiczyć to wszystko.
On niedawno z dziewczyną zerwał.
Gosia, a ty niby co zrobiłaś? Też zaczęłaś od razu spotykać się z Sebastianem zaraz po tym, jak zerwałaś ze swoim byłym, więc nie wiem, o co ci chodzi.
No dobrze, tylko że ja tego chciałam. A on raczej wygląda, jakby chciał uciec przed tobą. Osaczasz go dziewczyną.
Zuzka, pospiesz się!
Osaczam go, tak? To teraz nie czekałby na mnie, tylko by po prostu uciekł. <laughs>
Ta rozmowa nie ma sensu.
Też tak myślę, wiesz co, daruj sobie te wszystkie swoje tekściki pani, wiem lepiej, jak mam żyć, okej?
Okej?
Zuzka, ja wychodzę.
Ja też wychodzę, już jestem spakowana, słuchaj, chodź.